7 na 10 kobiet przyznaje się do ukrywania swoich uczuć wobec osoby, którą lubią. Dlaczego to robią? Powodów jest 4. Ale zanim się w nie zagłębimy, przyjrzyjmy się sygnałom, które mogą wskazywać, że kobieta ukrywa przed tobą swoje emocje. Jeśli jesteś zainteresowany, zostań z nami do końca i dowiedz się, jak najlepiej odpowiedzieć. Kiedy kobieta czuje się tobą zauroczona, ale nie chce, żebyś o tym wiedział, może zachowywać się tak, jakbyś jej nie zależało. Będzie unikał zwracania na ciebie zbytniej uwagi i będzie sprawiał wrażenie niezainteresowanego, nawet jeśli tak naprawdę jest pod wrażeniem. Strategia ta pozwala uchronić się przed strachem przed odrzuceniem lub posądzeniem o nadmierny entuzjazm. Jeśli zauważysz, że jest powściągliwa w stosunku do ciebie, ale bardziej ekspresyjna w stosunku do innych, może ukrywać swoje prawdziwe uczucia. Spojrzenie może powiedzieć o wiele więcej, niż wyrażają słowa. Jeśli unika twojego wzroku, może chcieć ukryć swoje zainteresowanie. Może patrzeć na ciebie, gdy myśli, że nie patrzysz, ale odwróć wzrok, gdy tylko ją zauważysz. Takie zachowanie wskazuje, że chociaż próbuje tłumić swoje emocje, nie może powstrzymać się od uczucia ciekawości w stosunku do ciebie. Drażnienie i podniecanie to klasyczne sposoby maskowania pociągu. Jeśli ciągle cię drażni, rzuca ci dowcipne komentarze lub sprawia wrażenie, że sprawia mu przyjemność drażnienie cię. Może to być jego sposób na utrzymanie lekkiej i przyjemnej dynamiki, jednocześnie unikając okazywania słabości. Zwróć uwagę na ton jego wypowiedzi. Jeśli jego żarty są zabawne, a nie krzywdzące, to znak, że ma do ciebie uczucia. Jeśli za każdym razem, gdy ją komplementujesz, ona umniejsza pochwałom, prawdopodobnie ukrywa, jak bardzo ceni twoją opinię. Na przykład jeśli powiesz, wyglądasz dziś niesamowicie, a ona odpowie po prostu, och, to po prostu coś, co wpadło mi do głowy pod wpływem chwili. Najprawdopodobniej będzie próbowała ukryć, jak bardzo docenia to, co usłyszała. Aby odwrócić twoją uwagę i sprawić, byś nie nabrał podejrzeń co do ich uczuć, niektóre kobiety zachowują się otwarcie i ciepło wobec wszystkich, oprócz ciebie. W stosunku do innych osób może być wylewna, natomiast w stosunku do ciebie przyjmuje postawę bardziej powściągliwą. Jeśli zauważysz tę różnicę w jego zachowaniu, może to być wskazówka, że ukrywa swoje zainteresowanie. Czasami kobieta, która czuje się pociągnięta do kogoś, próbuje to ukryć, ignorując go. Może udawać, że cię nie zauważa, gdy przechodzisz obok, lub odpisywać na twoje wiadomości dopiero po pewnym czasie, wszystko po to, by nie okazać zainteresowania.
Jednak nawet jeśli zachowuje się obojętnie, najprawdopodobniej analizuje w myślach każdą interakcję z tobą. Rozmawianie o innych mężczyznach może być sposobem na ukrycie swoich uczuć. Może wspomnieć o kimś, z kim się spotyka, lub nawiązać do atrakcyjnych mężczyzn, abyś pomyślała, że nie jest tobą zainteresowany. Jeśli jednak robi to, wciąż szukając twojego towarzystwa i uwagi, może po prostu próbować cię zmylić. Jeśli ciągle szuka wymówek, żeby nie spotykać się z tobą lub zbyt długo zwleka z odpowiedzią, może starać się dać do zrozumienia, że nie jest zainteresowany. Jeśli jednak zauważysz, że pomimo jego pozornej obojętności, on nadal znajduje sposoby, aby podtrzymać z tobą kontakt, to znak, że naprawdę cię lubi i po prostu udaje, że jest niedostępny. Kiedy kobieta czuje się tobą zauroczona, ale chce to ukryć, może zachowywać się nerwowo, jąkać się, nadmiernie śmiać lub stawać się niespokojna w twojej obecności. Dzieje się tak, ponieważ jest zbyt świadoma siebie i swoich emocji, co sprawia, że zachowuje się jeszcze niezdarniej niż zwykle. Dlaczego niektóre kobiety ukrywają swoje uczucia? Teraz, gdy rozpoznajesz te oznaki, możesz się zastanawiać, dlaczego ludzie uciekają się do takich strategii. Oto kilka najczęstszych powodów. Nikt nie chce ryzykować odrzucenia. Ukrywając swoje uczucia, chroni się przed możliwym rozczarowaniem. Wiele kobiet zostało wychowanych w przekonaniu, że zbytnie zainteresowanie może działać na ich niekorzyść, dlatego starają się utrzymywać wizerunek obojętnych. Niektóre kobiety ukrywają swoje uczucia, aby sprawdzić twoją reakcję. Jeśli okażesz zainteresowanie, poczują się bezpieczniej i otworzą się przed tobą. Jeśli nie jest pewna twojego zainteresowania, może chcieć ukryć swoje emocje niż ryzykować niezręczną sytuację. Jak zareagować, jeśli uważasz, że mu się podobasz? Jeśli zauważyłeś te oznaki i podejrzewasz, że on lub ona jest tobą zainteresowana, najlepszym rozwiązaniem będzie podjęcie inicjatywy. Pokaż swoje zainteresowanie, rozpoczynając rozmowę, zapraszając ją na randkę lub składając jej szczere komplementy. Kiedy zobaczy, że masz jasne intencje i jesteś pewien swoich zamiarów, prawdopodobnie poczuje się bardziej komfortowo, okazując swoje prawdziwe uczucia. Pamiętaj, kobiety często ukrywają to, co czują, ponieważ nie są pewne, jakie jest ich stanowisko w twojej sprawie. Jeśli będziesz działać z pewnością siebie i przejrzystością, ułatwisz mu otwarcie serca. Czy przydarzyło ci się coś podobnego? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli chcesz uzyskać więcej porad dotyczących związków, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwonek. Do zobaczenia w następnym filmie.